To będzie na pewno wspaniały dzień. To kolejny dzień mojego i naszej ekipy pobytu na Maderze. Tu jest godzina czwarta pięćdziesiąt sześć w tej chwili i dziesięć stopni temperatura, a ja powiem, to będzie wspaniały dzień. To ostatni dzień już tygodnia, niedziela. A ta niedziela to dziewiętnasty dzień stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dziewiętnasty dzień roku oczywiście i, i trzeci tydzień dzisiaj pożegnamy. Nigdy już nie będzie tygodnia trzeciego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Światowy Dzień Śniegu dzisiaj. Napisz może w komentarzu, jak tam ze śniegiem u ciebie, bo troszeczkę nie, nie wiem tak naprawdę, bo zostawiłem samochód na lotnisku w Pyrzowicach i nie wiem, czy mnie tam zasypało, czy będę musiał drapać. Nie wiem. A gdzie Adam Rajczyba? Bo go jakoś tak nie widzę. Widzę, że mocno napisał się Mieczysław tutaj e, o rzeczach, na które i tak nie mamy wpływu, <laughs> ale, ale nie widzę Adama. Ciekawe, może jest, może po prostu się przysłuchuje. dziewiętnasty dzień stycznia to dobry dzień, żeby był wspaniały. Światowy Dzień Śniegu, Dzień Popcornu dzisiaj i Święto Wojskowych Jednostek Organizacyjnych Prokuratury Wojskowej. Takich świąt nie obchodzę, bo niby dlaczego. Nigdy nie odmawiaj zaproszenia, nigdy nie opieraj się nieznanemu. Po prostu otwórz się na świat i napawaj przeżyciami. A jeśli się sparzysz? No cóż, trudno. Pewnie nie na darmo, powiedziała Martyna Wojciechowska. Przed nami jeszcze całkiem sporo dni roku dwa tysiące dwudziestego piątego, bo aż trzysta czterdzieści sześć. Dzień potrwa osiem godzin dwadzieścia sześć minut i wydłużył nam się już o czterdzieści cztery minuty. Do końca zimy mamy pięćdziesiąt dziewięć dni.
Jean-Paul Sartre powiedział, jeśli jesteś samotny, kiedy jesteś sam, jesteś w złym towarzystwie. <laughs> To nie brzmi dobrze. Dobrze, ale dobrze. trzysta czterdzieści sześć dni do końca roku to jeszcze całkiem, całkiem sporo, żeby sprawić, że ten, ten rok będzie naprawdę przepiękny. Cieszę się, że podobała Ci się formuła, bo widziałem wiele pozytywnych komentarzy na temat naszego wspólnego live'a wczoraj, w sobotę, w czwórkę, gdzie transmitowałem z dziewczynami. Bardzo fajnie mi się prowadziło klub i mam nadzieję, że Tobie też. To jak? Adrianna Borkowska ma dzisiaj urodziny. Dobra, Anniu, to ja nie wpisałem tego, ale staram się zapamiętać, a może po prostu zdążę dopisać, że mam złożyć jej również życzenia. Chris piszesz, hej wszystkim, to mój pierwszy komentarz w klubie, a jestem w nim od ponad dwóch lat. Brawo Chris, dziękuję Ci z całego serca, że jesteś. A dobrze, mamy jeszcze jedną ważną informację, mianowicie Gabriela Podczaska, która jest z nami od dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli już trzy lata i moim, moim zdaniem ma wszystkie obecności, prawidłowo wytypowała liczbę osób, które się zalogowały na naszej stronie, tym samym ma prawo do książki. Proszę tylko o maila na adres kontakt małpa klub pięć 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 kropka p l. I super. Zostało nam raptem dwadzieścia sekund do rozpoczęcia tej właściwej części klubu. Ja tylko jeszcze powiem, tutaj jest godzina czwarta pięćdziesiąt dziewięć, piąta dochodzi, a w Polsce godzina szósta. To ten sam czas, tylko zegar wskazuje inną godzinę. Dobrze, to w takim razie włączamy intro. Rzucam Ci wyzwanie. Bądź ze mną dziewięćdziesiąt jeden dni z rzędu, codziennie, a zobaczysz, co się stanie.
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.
To jak? Napijesz się ze mną herbaty? No tak, w U K też jest godzina piąta, tak trochę się solidaryzujemy, bo zawsze U K biedne cierpi, bo jak ogląda na żywo, to godzinę wcześniej, a teraz mamy tę samą godzinę. Herbaty nie mam, ale napijesz się ze mną wody? Tak po prostu po przyjacielsku.
Mm, dobra woda jest naprawdę dobra. To nieźle brzmi, co? Dobra woda jest dobra. I tak, dobra. E, piszcie mi, co z tym śniegiem u was. Dzisiaj nas malutko, bo niedziela. A ostatnio tak jesteśmy w lekkiej turbulencji jako Klub pięć pięć pięć. Na przykład jutro też będzie Magda Daniłoś, ponieważ zawsze jak jesteśmy razem gdzieś, to zmieniamy się prowadząc klub, żeby można było i pracować, bo pracujemy tu bardzo intensywnie, czeka nas dużo nowości, dużo nowych rozwiązań, więc tutaj spędzamy czas jeszcze do wtorku. A dzisiaj jest co? Niedziela? To jeszcze tylko jutro, dzisiaj, jutro i powrót znowu do Polski. Potem się unormuje sytuacja, myślę, że na jakieś dwa miesiące. Będę głównie ja prowadził Klub pięć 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 już z mojego studia w Katowicach. Urodziny. Któż to ma dzisiaj urodziny? Klaudia Radziwołek, Tereska Ziegler, albo Ziegler, jak kto woli, Tomek Zmarzlik, Adrianna Borkowska, Jolanta Roszak i przedwczoraj urodziny miała Alicja Zielińska, a Kotwica, ale ta informacja dotarła do mnie zdecydowanie później, a w piątek też nie ja, tylko Aldona prowadziła klub i też przyjęło się to z bardzo, bardzo ciepłym przyjęciem, także cieszę się, że mamy już taki zespół. Kasia, piszesz, gdzie wysyła się historię do klubu? Można wysyłać na kontakt małpa klub pięć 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 kropka p l. Na... O, tak namieszał ktoś, bo jesteś podwójnie w zapowiedzi, a transmisja tylko tam, gdzie komentarz Henryka. Hmm. E, dziwne rzeczy się, to jest, ja, ja to nie chcę się tłumaczyć z tego, ale generalnie dzieją się dziwne rzeczy i od pewnego czasu po prostu pisząc zapowiedź, bardzo trudno mi jest tę zapowiedź zamieścić. Na face-, Facebook zazwyczaj mnie wyrzuca i muszę to zrobić kilka razy. I tak podejrzewałem, że to może mieć negatywny wpływ później na zasięgi. I być może właśnie Adam tam, na tym, e, gdzieś tam zamieszcza komentarze, a ja tak naprawdę tego nie widzę. E, właśnie, być może to jest na in-, w innym miejscu, za co bardzo, bardzo przepraszam, ale naprawdę nie mam na to wpływu, po prostu. Dobra, dla tych osób, które mają dzisiaj urodziny, życzenia pięknego, długiego. A właśnie, Adam jest na drugim kanale. No niestety, ten, to jest problem techniczny, którego nie wiemy, jak go rozwiązać, ponieważ transmitując na kilku kanałach, jak piszemy zapowiedź, to po prostu Facebook nas wyrzuca i, i tak się dzieje. Niestety. Ale może też to gdzieś tam osoby pracujące na tych e, stronach gdzieś to uda im się może naprawić. Zobaczymy.
Długiego, mądrego, bogatego, szczęśliwego, zdrowego, spełnionego, dojrzałego życia dla wszystkich tych, którzy mają dzisiaj urodziny, o których wiem. I, i uwaga dla nich, happy birthday to you. Nie umiem tak śpiewać ładnie jak Ania Oszajca, bo wczoraj naprawdę wyszło to cudnie. Przepięknie Ania zaśpiewała, prawda? No, może się jeszcze będę uczył. <laughs> Dobra, cieszę się, że Adam jest na tym drugim kanale. Zostało tam jeszcze trzynaście osób, pisze Marta. Dobra, ale tak jak mówię, problem techniczny poza naszą strefą wpływu, więc już zostawmy tę sprawę. Urodziny były, woda była, ale dzwonka nie ma i dzisiaj nie ma ankiety. Może i dobrze. Może i dobrze, bo generalnie jesteśmy na kilku chyba rozszczepionych kanałach. Napisałem w zapowiedzi coś, co, o czym, ponieważ jesteśmy ciągle jeszcze w tygodniu z nawykiem bądź panem swoich emocji, to często słyszymy, słyszysz pewnie od ludzi, prawda, takie powiedzenie, co ma być, to będzie. Znasz to, prawda? Czasami tak po prostu mówimy, co ma być, to będzie. Ja chciałbym dzisiaj się do tego odnieść troszeczkę, ponieważ to nie jest takie ostateczne. Nie można, można być w pojęciu, bo to napisałem dalej, o postawie Kubusia Fatalisty. Jak zapanować nad taką emocją? Czy da się to zmienić? I uwaga, okazuje się, ale o tym już za chwilę po historii, okazuje się, że Kubuś Fatalista nie był wcale takim fatalistą. I do tego dzisiaj chciałbym nawiązać. Do mojej zapowiedzi napisała, cytując Joanne Rowling, napisała Irena Schneider, co ma być, to będzie, a jak już to będzie, to trzeba się z tym zmierzyć. Ja mam wrażenie, że to jest takie trochę podejście bardzo racjonalne, że jeżeli się coś dzieje, co jest poza strefą naszego wpływu, to przecież zawsze możemy przyjąć wobec tego postawę. I to pewnie miała na myśli Joanne Rowling, tak sobie myślę. Ale jak to jest możliwe, że są dwa kanały? Nie rozumiem tego. Kompletnie tego nie ogarniam. <laughs> No dobrze, napisała jeszcze Renia Lewandowska. Nie martw się na zapas. Bardzo lubię to zdanie Agnieszki Maciąg. Nie martw się na zapas. Zamiast tego ufaj, że wszystko będzie dobrze. To taka trochę, albo może nawet nie trochę, moja postawa życiowa. Po prostu mam zaufanie do życia i wierzę, to jest to zdanie, które tak często się przewija w klubie, że wierzę, że wszechświat nie zawsze działa po mojej myśli, ale zawsze po mojej stronie.
No. <laughs> Adam napisał, o jest Adam, cześć Adam, przyjacielu, dla ciebie serca muszą polecieć. A nie lecą, aha, a poszły, dobra, dobra. Poszły serca dla ciebie, Adam. Eee, YouTube zredukuje się do jednego kanału, a Facebook padnie. <laughs> No dobrze, może nie życzmy tak źle Zuckerbergowi, ale, ale kto tam wie. Ania Mikulska pięknie napisała. Ani, Ania Mikulska pięknie zawsze komentuje i wysyła bardzo dużo fajnych komentarzy. I mam zawsze dylemat, który z nich wybrać. Co ma być, to będzie. To często słowa ludzi, którzy nie mają już siły walczyć z tym, co ich zwyczajnie przerasta. To prawda. I często w tym momencie mówią ludzie, dobra, niech już będzie, co ma być. Patrząc zawsze przed siebie, myśląc o tym, co zrobić, jak zrobić jeszcze więcej, osiągniesz stan umysłu, w którym nie ma rzeczy niemożliwych. Cytując Henry Forda, też Ania Mikulska. Też fajne zdanie, prawda? Patrząc zawsze przed siebie, myśląc o tym, jak zrobić jeszcze więcej, osiągniesz stan umysłu, w którym nie ma rzeczy niemożliwych. Ale czasami nam się zwyczajnie nie chce i mówimy wtedy, niech będzie, co ma być, prawda? Jarek Strzałka pięknie napisał. Akceptacja tego, co jest poza naszym zasięgiem, pozwala skupić się tu i teraz, co może prowadzić do większej satysfakcji z życia. W praktyce to umiejętność odpuszczania, koncentrowanie się na chwili obecnej i pielęgnowanie wdzięczności za to, co mamy, zamiast martwienia się o to, co może nadejść. Bardzo mi się podoba, Jarku, to, co napisałeś. I uważam, że to jest bardzo, bardzo mądre. Zresztą chyba w klubie od zawsze, od pewnego czasu, od, może nie od zawsze, od pewnego czasu przekonuję do tego, żeby być wdzięcznym za to, co mamy. To postawa bardzo rzadka ciągle jeszcze. Monika Marcola napisała pięknie, a ja mam w głowie pewien cytat, z którym jestem bardzo związana. Zaufaj życiu. Ufam mu z uśmiechem, nawet jak robi mi psikusa, bo wiem, że robi to po to, by mnie czegoś nauczyć, by czegoś doświadczyć i wyciągnąć wnioski. Ale aby to zrozumieć, pomogłeś mi właśnie ty i klubowicze klubu pięć pięć pięć. To do mnie. Dziękuję ci, Monika. Dziękuję. To tak jakby drugie lepsze życie mnie spotkało. To jest to, co pytanie, które sobie ciągle zadaję, jak dotrzeć do takich osób właśnie jak Monika, którzy w pewnym momencie mówią, aha, Tak to działa. Człowiek osiąga taką wielkość, jaką wyznacza mu skala jego myślenia, napisała Edyta Niestój. A my mamy historię, którą wysłała Monika Król. Dziękuję za wszystkie historie. Ale ta historia tak mocno pasuje do dzisiejszego tematu. O szejku i aniele śmierci. To nie o szejku takim, który się robi drinka, tylko o szejk. Szejk to jest taki arabski dygnitarz. O szejku i aniele śmierci. Był pewien bardzo mądry szejk, którego mądrość była znana szeroko na świecie. Najwięksi z największych przychodzili do niego, prosili o rozmowę i przedstawiali mu swoje sprawy. On wysłuchiwał ich ze spuszczonymi oczami, starał się ich dokładnie zrozumieć, potem chwilę milczał i udzielał odpowiedzi. Mówiono na wschodzie, że takich trafnych odpowiedzi nikt z żyjących nigdy nie potrafił dawać, jakie on dawał. Każdy, kto przychodził do niego z prośbą o pomoc, wedle tego, jak ważna dla niego była ta pomoc i wedle tego, na ile go było stać, przynosił rozmaite dary. Tak więc szejk żył bardzo dostatnio i szczęśliwie. Cieszył się swoją mądrością. Ludzie cieszyli się, że mają takiego mądrego człowieka między sobą. Ale szejk żył samotnie, zamknięty w swojej wieży mądrości. Nie miał ludzi mu bliskich, nie znalazł nikogo godnego, kogo mógłby nazwać swoim przyjacielem. Chociaż otaczających go ludzi nie traktował z pogardą, to jednak nie więcej jak z dobrotliwym współczuciem. Lata płynęły. Znaczyły się również i na tym, który zdawał się być nieśmiertelny. W miarę upływu lat głowa szejka i cała broda stały się zupełnie siwe. Ale mądrości nie ubywało. Wręcz przeciwnie. Ludzie mówili, że szejk jest jeszcze mądrzejszy niż dawniej. Aż dnia jednego, gdy wszystkich wysłuchał i wszystkim udzielił rady, gdy słońce już zaszło i mrok zapadł, nagle odchyliło się płótno jego namiotu i wszedł jeszcze ktoś. Niezapowiedziany przez sługi. Szejk podniósł oczy. W namiocie stał jakiś człowiek w nieokreślonym wieku z zasłoniętą twarzą. Przybysz odezwał się. Jestem aniołem śmierci. Wysłał mnie Bóg, żebym ci powiedział, że jutro wieczorem przyjdę po ciebie. Szejk nie odpowiedział. Opuścił głowę, nawet nie zauważył jego wyjścia, tylko usłyszał, jak trzasnęło skrzydło namiotu. Został sam. Siedział. Myślał, a był bardzo mądry i na każdą trudność zawsze miał, umiał znaleźć radę. Nagle wstał, wyszedł przed namiot i zapytał swoje sługi. Kto to był ten człowiek, który mnie teraz odwiedził? Nikt teraz nie wchodził do twego namiotu, panie. Ale przed chwilą rozmawiałem z człowiekiem, który powiedział, że jest aniołem śmierci. Nikogo nie widzieliśmy.
Żeby ktoś przychodził do ciebie, nie słyszeliśmy żadnej rozmowy w twoim namiocie. Chcecie powiedzieć, że mi się zdawało? Przemęczony jesteś, panie, zbyt wielu ludzi przyjmujesz. Nie uwierzył im, wprost przeciwnie, wypowiedzi sług upewniły go, że u niego był naprawdę anioł śmierci. Polecił osiodłać najszybszego wielbłąda, jakiego miał tylko w stadzie, wsiadł na niego i popędził. Pędził całą noc, pierwsze parę godzin jazdy zniósł dobrze, ale potem ogarniało go coraz większe zmęczenie. Dokuczało mu serce, z trudem chwytał powietrze, a bolały go wszystkie kości. Pocieszał się, to są skutki, że wciąż siedzę, za mało jeżdżę na wielbłądzie. Ostatni odcinek drogi był dla niego jedną wielką męką. Z najwyższym tylko wysiłkiem utrzymywał się na siodle. Chwilami chyba nawet tracił przytomność, ale i wielbłąd i tak galopował resztką sił. Nad ranem dopadł sobie tylko znanej maleńkiej oazy, rzuconej w pustyni. Zsunął się z wielbłąda i upadł na ziemię wyczerpany. Po chwili się pozbierał. Wstał z ogromnym trudem, był okropnie zmęczony, ale był równocześnie szczęśliwy. Myślał sobie z satysfakcją. A teraz, jak było powiedziane, rankiem przyjdzie anioł śmierci do mojego namiotu i nie zastanie mnie tam. I uśmiechając się pod wąsem, szedł na trzęsących się nogach obok swojego wielbłąda do wodopoju, żeby go napoić i żeby sam mógł się napić czystej zimnej wody. Gdy już był całkiem blisko, naraz zobaczył, że ktoś samotny siedzi przy źródle. Nie spodziewał się tutaj nikogo. Wolałby się z nikim nie spotykać. Ale w ostatnim momencie poczuł jakiś przypływ wzruszenia i ochotę, żeby z kimś podzielić się swoimi przeżyciami ostatniej nocy, żeby komuś opowiedzieć o swoim sukcesie. Postąpił kilka kroków. Ten ktoś siedzący przy źródle wstał i wtedy szejk poznał, że jest to anioł śmierci. Anioł powiedział: gdy Bóg mi kazał przyjść po ciebie do tak dalekiej oazy, zdziwiłem się bardzo, myśląc, że jak ty, taki stary człowiek, potrafisz przebyć tak daleką drogę w ciągu jednej tylko nocy. Oczywiście chyba ta historia nie wymaga komentarza, bo oczywiście wiemy, że historia jest połączona z tytułem dzisiejszego live'a. Taki trochę, co ma być, to będzie. Taki trochę właśnie Kubuś fatalista, że przed pewnymi rzeczami nie uciekniemy. Gdy sięgniemy do opisu, to napisałem zresztą w zapowiedzi pojęcie Kubuś fatalista. Zetknąłeś się kiedykolwiek z tym? Kubuś fatalista, takie pojęcie?
<laughs> Pewnie się zetknąłeś, a tak naprawdę to postać i tytuł powieści autorstwa Denisa Diderot, jednego z kluczowych filozofów epoki oświecenia. Kubuś to sługa, który podróżuje ze swoim panem, a ich rozmowy stały się pretekstem do rozważań o losie, o przeznaczeniu, o wolności, o moralności i ludzkiej naturze. I właśnie postać Kubusia Fatalisty symbolizuje specyficzne podejście do życia, które można opisać jako fatalistyczny, choć w pewien ironiczny sposób. I właśnie według Kubusia Fatalisty jego fatalizm to przekonania, to pewnego rodzaju przekonanie, że wszystkie wydarzenia są z góry ustalone przez los i przeznaczenie i nie mamy wpływu na to, co nam się przydarza. Kubuś w książce często, często powtarza, wszystko, co nam się przydarza, jest zapisane na górze, co oznacza, że człowiek nie może zmienić swojego przeznaczenia. Jednak jego postawa nie jest pesymistyczna. Akceptuje to, co się dzieje. Potrafi znaleźć radość w codzienności. To tak a propos naszego nawyku, bądź panem swoich emocji. Nawet jeżeli jesteś trochę takim, a może jesteś człowiekiem przesądnym, mocno religijnym i mówisz w tym momencie, jak Bóg będzie tak chciał, to tak będzie, a jak nie będę, będzie chciał, to tak nie będzie. Ale w książce Kubuś Fatalista nie przestaje być aktywny. Podejmuje różne działania i wchodzi w interakcję z ludźmi. Zachowuje dystans do siebie i do świata, często żartując z sytuacji, które dla innych byłyby dramatyczne. Choć mówi o przeznaczeniu, to w swoich działaniach pokazuje, że ludzie mają wpływ na swoje życie, co wprowadza do tej powieści elementy filozoficznego paradoksu. Właśnie, i teraz chyba to ta postać Kubusia Fatalisty uczy nas troszeczkę, że nawet będąc takim człowiekiem, który wierzy w różnego rodzaju przeznaczenie, chodzi do wróżki, to Kubuś Fatalista uczy nas, że, że życie możemy przyjmować z humorem, dystansem, otwartością.
I że pomimo, że wierzy w to, że wszystko jest zapisane, nie rezygnuje z działania czy przyjemności. Jego postawa jest wyzwaniem rzuconym przesadnemu pesymizmowi, ale też ślepemu optymizmowi. To sztuka równowagi pomiędzy akceptacją losu a aktywnością w życiu. Głównie to znajdowanie radości w małych rzeczach. Mimo przekonania o zapisanym losie, Kubuś cieszy się chwilą i optymizmem, i z optymizmem patrzy na życie. To tak a propos tej książki, historii o Kubusiu Fataliście. Jaki mamy z tego wniosek? Oczywiście pewnie się domyślasz, ale ja Kubusiem Fatalistą nie jestem, co daje mi jeszcze większe możliwości. I do tego przekonuję, namawiam, że inaczej może powiem. Ja nie wierzę. Myślę, że jest coś takiego, że mamy, jesteśmy do czegoś przeznaczeni, ale nie jest to związane z tym, że musi tak się stać. Że mimo wszystko mamy całkiem sporo wolnego wyboru. Nasza następna konferencja siedemnastego maja będzie na temat talentów. Pamiętasz? Ja to chyba nawet powiedziałem w klubie. Talent nie jest sprawą prywatną. Przychodzimy na świat często z wieloma talentami, ale czy je wykorzystamy? W tej kwestii mamy na pewno już wolną wolę, prawda? A to nie jest związane z przeznaczeniem. Może jest plan na nas. Może, kto wie, ale nie wierzę w to, że wszystko jest od razu zapisane. A ty wierzysz w to, że nasza, nasze życie jest opisane, zapisane i tak już będzie?
Today is gonna be a little something more.
Kto zaufa życiu, ten to się na nie otworzy, pisze Asia Hamerska. No tak. Mamy pozdrowienia z Chicago. Grzegorz Czubernat, pozdrawiam cię. Jakoś tak chyba coraz częściej rozważam to, żeby do Chicago polecieć. Predestynacja miała swoje największe znaczenie w kalwinizmie. No tak, to prawda, Adam. <laughs> No tak. Cieszę się, cieszę się, że, że możemy razem zacząć dzień i życzę Ci tego, aby ten dzień był wart skatalogowania. Dawno nie było tego określenia. Spraw, aby ten dzień był wart skatalogowania. A na to masz wpływ na pewno, prawda? Dlatego też cudownego, pięknego dnia Ci życzę. Widzimy się jutro o piątej pięćdziesiąt pięć z Magdą Daniłoś, która jutro poprowadzi klub i będzie mówiła na temat trzeciego nawyku, czyli praktykuj uważność. A pojutrze, w dniu wylotu, Fryderyk będzie znowu, a potem już prawie cały czas. Dziękuję. Widzimy się jutro z Magdą i do zobaczenia. Cześć, cześć, cześć.
It's my lucky day. It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.